A teraz w naszym spotkaniu pierwiastek zagraniczny. Proszę Państwa, mała zagadka. Na jaki kraj, na jaki naród możemy liczyć? Tak jest, proszę Państwa, my byliśmy z Gruzją w osobie naszego prezydenta. Dzisiaj Gruzja jest z nami. A ja mój mikrofon oddaję tłumaczowi.
Dziękuję. Witam serdecznie, szanowni Państwo. Dziękuję.
გამარჯობათ პოლონეთო. ძალიან მიხარია თქვენთან რო ვარ. თქვენ დიდებულ ქალაქში და დიდებულ ქვეყანაში.
Cieszę się niezmiernie stać przed wami, wspaniałe miasto w stołecznej Warszawie, wasze, na waszej ziemi, polskiej ziemi.
ჩემ ქალაქში რუსების ტანკები რო იდგნენ, პირველი ხელი გამოგვიწოდა თქვენმა პრეზიდენტმა ლეხ კაჩინსკიმ.
Kiedy w moim miasteczku czołgi rosyjskie strzelali, pierwsza pomoc była od Polski, od waszego prezydenta świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego.
და პირველი დახმარება ჩვენ ქალაქში შემოიტანა ჩვენმა საყვარელმა და თქვენმა პარლამენტარებმა, ეს იყო ანა სიკორა და მარგო ვოშევსკა, რომელმაც დახმარების ხელი გამოგვიწოდეს და რუსები არ უშვებდნენ მაგათ, მაგრამ მათ შემოიტანეს ის დახმარება პოლონეთისგან, თქვენი თქვენგან წამოიღეს ეს დახმარება და ჩვენ ხალხს მისცეს ეს მაგათ.
Pierwsza pomoc humanitarna dokonali wasi obywateli, urzędnicy, urzędnicy, którzy sprowadzili na gruzińskiej ziemię dary, które było pozbierane od Polski, od Polaków, od was.
დიდი მადლობა. მე ახლა შეგისრულებთ ერთ სიმღერას, ჩემი მეგობრის სიმღერას, თადეუშ სიკორას რეპერტუარიდან, ასე ვთქვათ.
Chcielibyśmy, żeby przed wami wykonać jedną piosenkę od przyjaciela pana Tadeusza Sikory.
არ მინდა.
Młody, mikrofon tam.
ძალიან მიხარია, რომ დღეს თქვენთან ვართ. აა ძალიან უყვარხართ ყველა ქართველ ხალხს და მხარს გიჭერთ ჩვენ, მთელი ქართველი ერი თქვენ პოლონელ ერს.
Serdecznie dziękuję za Polskę, za polskość. Cieszymy się niezmiernie, że staliśmy przed wami z całym szacunkiem. Niech żyje Polska, niech żyje naród gruziński, niech żyją Polacy. Dziękuję.
Popatrz, jeśli tak jak ja, widzisz, nie chcesz przestać. Popatrz, przecież to twój kraj. Widzisz, nie chcesz, nie chciał. A więc połącz śpiewać się, było to inaczej, bo przecież może być. Dotknął dobre prawa, sprawiedliwość znaczy nie trzeba więcej nic. Lepiej z wszystkim to sobie dami, gdzie czysto będzie gra.
Jak i ja. Popatrz, chociaż trudno wiem, bać się wciąż z niesmakiem. Forma tu waszej więc treści byle jakich. A więc pomóż mi wreszcie, byla tu inaczej, bo przecież może być. Tylko niech drogę prawa, sprawiedliwość znaczy nie trzeba więcej nic. Lepiej ze wszystkim radę sobie dami, gdy czysta będzie gra. Tak i ty,
Jak i ja.
ერთად შევხედოთ წარსულს, გმირების საქმეს წმინდას, აწმყოს, ვინც კი ქმნიდა,
სამშობლოსათვის ღირდა.
A więc pomóż mi wreszcie, byla tu inaczej, bo przecież może być. Tylko niech drogę prawa, sprawiedliwość znaczy nie trzeba więcej Lepiej ze wszystkim radę sobie dami, gdzie czysta będzie gra.
nic.
Tak i ty,
Jak i ja.
Jutro wszak gdzieś będziesz tu z życiem swym się Zrób coś, bez snów polskich snów ktoś nic się nie wierzył.
A więc
A więc pomóż, by było tu inaczej, bo przecież może być.
tu inaczej przecież może być.
Tylko niech drogę prawa, sprawiedliwość znaczy nie trzeba więcej nic.
Moje prawa, sprawiedliwość znaczy nie trzeba więcej nic.
Lepiej ze wszystkim radę sobie damy, gdy czysta będzie gra.
Lepiej ze wszystkim radość sobie damy, gdzie czystą gra. Tak i ty,
Ty, jak i ja, როგორც შენ,
i se me,
tak i ty.
jak i ja.
მადლობ.
Madlob, dziękuję Polsza.
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy, dziękujemy serdecznie. Dziękujemy. Dziękujemy. <laughs> Dziękujemy, proszę Państwa. Ja popełniłem malutki, malutki nietakt, ponieważ pana towarzyszącego zespołowi przedstawiłem jako tłumacza, a jest to przewodniczący diaspory gruzińskiej w Polsce, pan Gamcelidze.
Dziękuję bardzo. Poza programem nie wytrzyma moje serce, żeby nie podziękować Polsce i Polaków taką szlachetność, to co wykazujecie w całej długiej waszej historii. Walczycie o samobytność, o wolność, o swoje. To jest naród, który wykazał się w dzisiejszych czasach. Polska i Polacy sumieniem świata. Bogata historia, wasze przywódcy, wasz naród. Nie słuchajcie nikogo, który wmawia coś innego. To jest niezwyciężony. Jestem wzruszony, nie mogę tak bo bardzo dobry, długi toast powiedzieć to, co zasługujecie Polacy. Ale bardzo krótko powiem. Dzisiejsze przeżycie. Na tamtej ulicy pytałem przypadkowego, starszego, sympatycznego, siwego pana drogę do kościoła. Powiedział, że przepraszam bardzo, nie pamięta już. On przyleciał z Argentyny dzisiaj. Miał osiemdziesiąt pięć lat. Nie wiem, czy nie ma wśród nas.
A on po prostu znicze chciał postawić i te kropla swojego, swojej łzy czystej na swojej ziemi rzucić. A z drugiej strony kilka pokoleń widziałem, a obok mnie maszerowali babcia, mama i rok i pięć miesięcy miała dziecko, pamiętam, Martusia. Za wszystko, szanowni Polacy, za wasze zwycięstwo. Wszystkiego najlepszego życia, pomyślności i spełnienie marzeń. Po gruzińsku gaumardzios to znaczy życzę wam zwycięstwo. Dziękuję serdecznie.
A jak będzie zwycięstwo, to poprosimy naszego przyjaciela, żeby wystąpił w charakterze tamady.